Jo, witajcie, to społeczność Chicken Road dwa. Chicken Road, Chicken Road dwa, które zmienia się każdego dnia. Nigdy nie wiemy. Jesteśmy z powrotem na Chicken Road dwa. Wskakujemy do naszego trybu podstawowego jak zawsze, ludzie. Znacie mnie.
Pieprz ją prosto w cipkę.
Robię to z każdym innym trybem, klikam za dużo i nie wygrywam wystarczająco w tych trybach. Ludzie, wyobraźcie sobie, gdybym spróbował zrobić martingale w tym, jakby zrobić razy dwa, ile razy muszę kliknąć, ale to jest szalone. Dobra, więc zaczynajmy od nowa, ludzie. Um, nie wiem ile postawić. Zacznijmy od jednego euro. Nie za nisko, nie za wysoko. Wypłata łatwa, bo chciałem znów osiągnąć cztery tysiące. Dobra, teraz przejdźmy do zera przecinek pięć, bo chciałbym dziś pozostać powyżej czterech tysięcy. Ale znacie strategię, więc stawiamy jedno euro, bo właśnie przegraliśmy.
Wypłata. No dobrze, spróbujmy naprawdę trzymać się strategii i zobaczyć, czy w dłuższej perspektywie przyniesie nam to jakieś pieniądze, bo tego właśnie chcemy. Dobrze, spróbujmy znowu zero przecinek pięć, chłopaki.
Dobrze, si- em, straciliśmy jedno euro. Wiem, codziennie robimy to samo, tę samą metodę, ale działa codziennie, więc czemu nie? Okej, pięć euro. Uff, to boli, chłopaki. O cholera, dobra, dobra. Wam. Dobra, właśnie zarobiliśmy sto euro w niecałe dwie minuty, ludzie. Myślę, że naprawdę znaleźliśmy e, nową metę, ludzie. Jeśli macie trochę pieniędzy do zainwestowania, róbcie jak my. Po prostu włóżcie dwa tysiące, ludzie.
Zaczynasz od zera przecinek pięć, podwajasz za każdym razem, gdy przegrasz, wypłacasz przy trzech razy i po prostu zarabiasz.
Wpieprz ją prosto w cipkę.
Chłopaki, właśnie zostałem zablokowany.
Wpieprz ją prosto w cipkę.
To jest y, szalona seria. Uch, zamaskuję moje informacje i, i przejdźmy od razu do rzeczy. Wygrywam za dużo, myślę, że tak, chłopaki. I wracam do mojej gry. Okej, idealnie, e, więc e, ruszajmy.
Dobra, przegraliśmy, to nie jest takie złe.
Dobrze. Dwa.
O, to boli, chłopaki.
Dobra, szesnaście.
O, cholera, trzydzieści dwa. O kurczę, musimy dojść do sześćdziesięciu czterech.
O cholera, chłopaki, no nie podoba mi się, dokąd to zmierza. Wiem, że dzisiaj stracę pieniądze.
Okej, to się nie udało. I kończymy wideo z prawie trzema tysiącami trzysta euro więcej niż zaczęliśmy, więc to myślę, że to dobry dzień dla mnie. Jeśli uda mi się to robić codziennie, to będę cholernie bogaty, ludzie. Więc jeśli podobało wam się wideo, zostawcie lajka, komentarz i subskrybujcie, a zobaczymy się jutro w następnym wideo. Cześć ludzie.